Pochodzi pan z bardzo usportowionej rodziny, prawda?
No tak, zgadza się. Mam kilku braci, którzy grają w Oławie. Z jednym gram tutaj w Śląsku.
Najmłodszy Krzysztof równie dobrze zapowiada się jak pan i jak Marek?
Myślę, że tak. W Oławie gra cały czas regularnie w trzeciej lidze. No trochę im tam nie idzie za bardzo, ale myślę, że on jest wyróżniającym się zawodnikiem i wkrótce może być naprawdę dobrym piłkarzem.
Chyba ten przeskok między tą dawną drugą ligą a Ekstraklasą nie jest taki wysoki, bo wszedł pan do Ekstraklasy i od razu zaskoczył wszystkich kibiców świetną grą.
Znaczy, my mamy bardzo dobry zespół, może dlatego jakoś tak mi łatwiej się gra. No ale mamy też dobrego trenera, poukładany zespół i jesteśmy wysoko w tabeli, to widać.
Ale to chyba nie tylko zasługa całego zespołu, jak również przede wszystkim pana indywidualnych umiejętności, że zauważył pana Leo Beenhakker.
Znaczy, ja staram się w każdym meczu robić to, co trener każe. Staram się grać jak najlepiej, z pożytkiem dla drużyny i na razie to jakoś wychodzi. Gramy dobrze, cały zespół i mam nadzieję, że będziemy wygrywać każdy kolejny mecz.
Teraz tak sobie załóżmy, że otrzymuje pan ofertę z zagranicznego klubu i z silnego krajowego, którą pan wybiera.
Nie myślałem jeszcze w ogóle nad tym. Staram się grać jak najlepiej dla Śląska i jakoś na razie to wychodzi. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej i zobaczymy, co czas pokaże.
O ten silny klub polski pytam nie bez kozery, bo podobno pytała pana Wisła Kraków. Gdyby pan otrzymał taką ofertę akurat z Wisły, rozważyłby pan ją poważnie już teraz?
Na pewno jeszcze nie teraz, bo nie, w ogóle to jakieś są pogłoski, ja jeszcze takich konkretnych wiadomości na ten temat nie otrzymałem. No ale ciężko mi powiedzieć na ten temat coś więcej.